Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z filmem takim typowo, który ma na celu umilić Wam jesień. Ja osobiście jesień jako porę roku bardzo lubię, a szczególnie takie początki jesieni, jak mamy teraz. Że wiecie, jeszcze te złote liście, jeszcze te liście są na tych drzewach, bo w momencie, kiedy już nie ma tych liści, jest taka plucha i szaruga, no to wiadomo nie. Ale tak jak teraz, kiedy mamy te piękne barwy, według mnie no w Polsce naprawdę mamy mega szczęście, że mamy tak piękną roślinność, że faktycznie te liście wyglądają tak przepięknie. Do tego jeszcze jejku, jak ostatnio były takie pogody, że pięknie świeci słońce i do tego te liście i spadające, i kasztany, i uwielbiam. I pokażę Wam dzisiaj właśnie w tym filmie rzeczy, które powodują, że ta jesień jest jeszcze milsza, jeszcze bardziej ją lubię, jeszcze bardziej po prostu jest dla mnie taka przyjemna i lubię się w niej zanurzyć. I zacznę może od kosmetyków, a później przejdę przez inne rzeczy. Oczywiście do tego, do czego mam linki, to Wam linki podam. I co? Zaczniemy od kosmetyków. I pierwsza rzecz, która totalnie umila mi jesień, to jest coś, co bardzo lubię stosować jesienią, to są balsamy samoopalające. Ale to nie są te same balsamy, które latem, bo ja latem stosuję takie mocniejsze samoopalacze. Był też taki film na YouTubie u mnie. Natomiast jesienią ja uwielbiam Mokosh. Po pierwsze za zapach, bo on to jest cynamon, pomarańczy z cynamonem. Ojejku, on jest naprawdę wydajny, ja nie wiem, co wam powiem, bo pachnie przepięknie, tak świątecznie, cynamonowo, trochę te pomarańcze. Idealny zapach na jesień. I do tego on daje piękny odcień skóry. Naprawdę ta skóra wygląda przepięknie. I jest to umilenie dla mnie w tej jesieni, że nie jestem taka blada, taki trubosz, tylko po prostu mam ładne zabarwienie skóry. Ta skóra wygląda ładnie, jest taka promienna, żywa, a nie taka, wiecie, prawie sina jak w moim przypadku. Także to jest pierwsze coś, co uwielbiam jesienią. Ja to stosuję raz, dwa razy w tygodniu. To nie jest taka częstotliwość jak latem, tylko raz na jakiś czas, żeby utrzymać taki ładny odcień mojej skóry. I naprawdę jak się później rozbieracie, myjecie, tak jest, aż jest tak przyjemnie, jak widzicie, że to ciało ma takie ładne zabarwienie. Także bardzo Wam ten Mokosh polecam. On normalnie, ja go używam jako balsamu nawilżającego, bo on rewelacyjnie nawilża tą skórę, a przy tym macie ten efekt opalenia. U mnie on jest wydajny. <clears throat> Ja nie wiem, niektórzy mówią, że to starczy na 2-3 razy. Nie wiem jakim cudem, ja mam go od bardzo dawna. To jest już chyba moje drugie opakowanie. Uwielbiam ten kosmetyk, naprawdę. Wiem, że to nie jest może tania sprawa, ale według mnie to jest naprawdę genialny kosmetyk. Drugi kosmetyk, bez którego sobie troszeczkę jesieni nie wyobrażam i zimy, to jest krem do rąk. I przyznam Wam się szczerze, że ja raczej wiosną, latem to już w ogóle nie stosuję kremów do rąk, natomiast teraz muszę. Mnie się właśnie, szczególnie wydaje mi się, że to chodzi o to, że jest zimno, w domu ciepło przez te zmiany temperatury, a szczególnie to zimno na zewnątrz. Strasznie mi się wysusza skóra dłoni, szczególnie skórki wokół paznokci, także ja kremy do rąk muszę stosować i powiem Wam szczerze, najlepiej od dłuższego czasu sprawdza się u mnie ten Resibo SOS.
Resibo ma też osobny krem do rąk jako sam dedykowany krem do rąk, natomiast dla mnie ten jest dużo, dużo lepszy. On super nawilża, nie jest jakiś bardzo tłusty, ale naprawdę daje dużo lepsze nawilżenie niż ten standardowy krem do rąk z Resibo, także bardzo Wam polecam. Tego możecie stosować też do stóp, na jakieś suche miejsca, typu łokcie, kolana i tak dalej. Także naprawdę super produkt, ale do dłoni Wam na maksa polecam. No i trzeba tą jesienią faktycznie o te dłonie dbać, bo na pewno więcej tego wymagają. I jak już jesteśmy przy dłoniach, to pokażę Wam dwa ulubione kolory tej jesieni. Co prawda nie mam ich w tej chwili na paznokciach, bo mam taką typową czerwień. Natomiast dwa kolory, które totalnie podbiły moją jesień w tym roku i na pewno będziecie je bardzo często, a już widziałyście na pewno na Instagramie przynajmniej kilka razy te kolory na moich paznokciach. To są dwa odcienie z NeoNail. Ja Wam mówiłam, że właśnie tak spróbowałam tym NeoNailem i powiem Wam szczerze, że naprawdę fajny powrót. I pierwszy to jest Lady Green i to jest taka piękna zieleń, ale ona jest tak piękna, dziewczyny. To jest po prostu kolor przepięknej, butelkowej, nawet takiej głębszej niż butelkowa zieleń. No jest przepiękny, naprawdę piękny kolor, taka bardziej leśna nawet ta zieleń jest. Coś cudownego, jeżeli chodzi o ten kolor. A drugi to jest Falling Leaves i to jest taki kolor, nie do końca musztarda. Ciężki jest dla mnie ten kolor do określenia, bo to nie jest kolor musztardowy. To jest tak jakby, wiecie co, taki nude, ceglasty nude. Coś w tę stronę, bo właśnie musztardy często wyglądają źle na dłoniach. One są takie dosyć żółte i wygląda to średnio. Natomiast ten kolor, on jest właśnie taki bardziej, bardzo, bardzo, bardzo rozbieloną cegłą, nawet taką zahaczającą o nude. Piękny kolor. Jeżeli chodzi o kosmetyk, to pokażę Wam pomadkę. W tej chwili mam coś innego, ale ta wygląda praktycznie identycznie. I to jest Golden Rose w numerze 18. To są te Crayon Lipstick. Genialne pomadki, ale o tym chyba każdy już wie. I kolor 18, to Wam go może tu pokażę. Jest przepiękny. To jest typowy, zobaczcie, piękny, piękny kolor na jesień. I też pewnie Wam też z jesienią się kojarzą takie jakieś borda, czerwienie, śliwki, bardziej takie kolory. Natomiast no umówmy się szczerze, która z nas nosi takie kolory tak typowo na co dzień? No mało kto. Natomiast to jest piękny, codzienny, jesienny kolor i te pomadki nie wysuszają ust, bardzo ładnie się utrzymują. Dla mnie to są właśnie idealne, dzienne pomadki, można je w ciągu dnia ze spokojem sobie dołożyć. Te usta nie dostają w kość przy używaniu tych pomadek, a jesienią usta też mamy często bardziej wysuszone. Na nie możemy nakładać błyszczyki, dalej to ładnie wygląda, na nie możemy nakładać balsamy pielęgnujące, pod nie możemy nakładać balsamy pielęgnujące i te usta cały czas wyglądają bardzo, bardzo fajnie. I teraz kończąc kosmetyki, no o perfumach Wam muszę wręcz opowiedzieć, bo dla mnie nie ma jesieni bez jesiennych, cięższych takich zapachów, znaczy cięższych. Pamiętajcie, że też to, że ja mówię, że zapach jest cięższy, Wy odbieracie zupełnie inaczej ten zapach, bo dla jednego mój ciężki zapach może być czymś delikatnym, a dla innego już będzie taki, że nie będziecie w stanie go nosić. Więc tutaj ja Wam pokażę trzy zapachy, które mam w tej chwili, które dla mnie są cięższe. To są typowo jesienno-zimowe zapachy dla mnie.
A nawet takie bardziej jeszcze nawet jesienne, chociaż jeden tutaj będzie taki zahaczający o zimę. I dla mnie już mam od razu takie, wiecie, wyobrażenie, jakiś ciepły sweter, duży golf, ciepły szal, płaszcz i takie zapachy, takie cięższe. Dajcie znać, czy też macie takie odczucia, że po prostu te takie otulające nas ciepłe zapachy. Pierwszy to jest właśnie, teraz dostałam od Bartka na urodziny i to jest Armani Because It's You i to jest taki też typowo, ojejku, to jest dla mnie typowo jesienny zapach. Uwielbiam, przepiękny i te perfumy, dziewczyny, są ekstremalnie trwałe, przynajmniej na mojej skórze. To są perfumy, za które naprawdę warto dać te pieniądze, bo te perfumy mi się utrzymają. Jak ja szaliki nimi psikam, potrafię wyjąć szalik po tygodniu, dwóch i on nadal tak samo intensywnie pachnie. Także tutaj naprawdę ten zapach od Armani. Dajcie znać, jak macie C, bo mi się któryś ten C ostatnio podobał. No, na razie nie będę kupowała, bo to są też raczej takie cięższe zapachy jak dla mnie, bo mam ten, ale dajcie znać, jak macie C, czy one też na Was się tak super utrzymują, bo dla mnie ten jest genialny, jeżeli chodzi o utrzymywanie się. I ostatni zapach, który chcę Wam pokazać, na który może warto, żebyście zwróciły uwagę, to jest zapach z Gucci Bloom. I to jest zapach taki, który jest dla mnie i jesienny, i zimowy. To jest właśnie taki, on jest, wiecie co? On pachnie dokładnie tak, jak wchodzicie do Zary Home. I jeżeli kojarzycie zapach, jaki jest w Zarze Home, to ten zapach tak pachnie. I ja odszyfrowałam, to jest chyba ten Gardenia, bo w Zarze Home pewnie wiecie, że macie takie różne zapachowe świeczki, spreje, kadzidełka, patyczki te zapachowe. I to jest według mnie ten zapach Gucci Bloom pachnie albo jak jaśmin, albo jak gardenia. Już teraz wiecie co, nie pamiętam, jako jedno z tych dwóch. Więc naprawdę piękny zapach, zupełnie zapach nie dla każdego. Ten zapach jest bardzo kręcący w nosie, bardzo kwiatowy. Na pewno nie jest to zapach dla każdego, ale dla mnie jest to zapach idealny na jesień, zimę. Wiem, że to jest taki zapach, gdzie niektórych może boleć głowa i tego zapachu trzeba używać według mnie mało, żeby nie zabić wszystkich dookoła, ale przez to po pierwsze będzie wydajny, a po drugie jest taki bardzo, że bardzo go czuć i bardzo długo go czuć, jest po prostu bardzo intensywny, naprawdę super. No i teraz przechodząc przez kosmetyki pójdziemy jeszcze do ubrań, no bo ubraniami też sobie trzeba jakoś tą jesień ocieplić, no i też dodatkami. I mnie w tym roku totalnie te gumki z uszkami, czy tam z kokardkami rozwaliły, uwielbiam je nosić i w takich pięknych kolorach tutaj mam. Butelkowa zieleń, bordo i jeszcze miałam beżową. Typowo jesienne kolory, bardzo fajnie to wygląda. Taki mały akcent, mała stylizacja. No ja ich nie noszę tak postawionych, tylko tak na płasko, one tworzą wtedy bardziej kokardę. Super to wygląda, bardzo fajny akcent, taki wiecie, troszeczkę rozweselający nam jesień, umilający, też dodający stylizacji jakiegoś tam, wiecie, wystarczy nawet zwykły jakiś prosty sweter i macie takie gumki i to super wygląda, także na jesień mega Mega opcja z tymi gumkami. Ja nie do końca jestem fanką tych wszystkich ozdobnych opasek, także ja poszłam w stronę takich ozdobnych gumek. No i oczywiście swetry. Najróżniejsze rodzaje swetrów. Swetry z dodatkami wełny, wełny z alpaki, owczej, kaszmiru. No ja w swetrach po prostu uwielbiam nosić swetry i pokażę Wam jeden, który niestety pokazuję Wam go, wiem, że go już nie ma u mnie w sklepie, ale te z Was, które kupiły go, to możecie dać znać, bo nie było go dużo. To jest wielki kardigan, bardzo ciepły, z bardzo fajnej włóczki, bardzo gruby, właśnie z mojego sklepu, z kieszeniami i ja takie kardigany, w których się można owinąć, opatulić, nosić je nawet zamiast jakiegoś płaszczyka, teraz jeszcze jak jest tak w miarę ciepło, uwielbiam. A ten ma jeszcze tak piękny kolor, no zobaczcie. Jest przepiękny ten kardigan. Ja próbowałam go zdobyć. Ja wiem, że Wy czekacie, bo ja mam chyba 190 osób jest zapisanych na ten kardigan cały czas na stronie. Raczej jest nie do zdobycia już. Naprawdę pisałam. Ten dostawca, który mi go dostarczał, starał się go zdobyć dla mnie, ale już go nie ma i to jest po prostu o! Jak kiedyś on jeszcze będzie, to na pewno go Wam pokażę w sklepie i będę go dla Was miała. Ale na tą chwilę na pewno go niestety nie ma, ale jest cudowny i go uwielbiam i naprawdę teraz go ze spokojem w takie ciepłe dni nosiłam zamiast płaszcza, bo on jest po prostu genialny. Super jest naprawdę. Bardzo fajne bluzy też właśnie lubię teraz jesienią, żeby się czuć taka, wiecie, opatulona, ciepło, więc tutaj też na pewno macie jakichś takich swoich faworytów albo jakieś fajne chusty takie, wiecie, żeby się otulić. I tak patrzę, co mi zostało, czy zostały mi już same herbaty i przekąski? Tak. No i oczywiście dla mnie nie może być jesieni bez herbaty i seriali. Seriale zostają Wam na koniec. Ale nie może być dla mnie właśnie jesieni bez herbat. I powiem Wam szczerze, że dla mnie jesień i zima to jest jedyna pora roku, w której ja piję herbaty. Takie normalne, bo zieloną herbatę jeszcze wiosną i latem piję. Ale uwierzcie mi, że czarną herbatę, to jest, ja w ogóle nie pijam czarnej herbaty. Ja ją jedynie piję właśnie jesienią i zimą. I właśnie bardzo lubię, czy zwykłą nawet czarną herbatę, ale z dodatkiem właśnie goździków, pomarańczy, miodu. Ale też uwielbiam tego typu herbaty. Dam Wam znać. I to są herbaty, które nie mają w sobie żadnej herbaty, tylko to są herbatki owocowe, w których macie owoce. Ja nienawidzę herbatek owocowych z saszetek, bo dla mnie one walą chemią niczym innym. Ale jeżeli kupuję takie herbatki, które są typowym suszem owocowym, czyli tu macie jeżyny, jakieś borówki, jabłka, skórki pomarańczy, owoce róży, no najróżniejsze rzeczy tutaj w składzie są. I później to też możecie sobie zjeść po takim, jak to Wam się wypijecie herbatę, to możecie taki susz owocowy później sobie nawet zjeść z tego wszystkiego. Naprawdę genialne, polecam Wam, jak nie piłyście, to bardzo fajnie też rozgrzewa, wpływa na odporność, także też bardzo fajna sprawa, takie herbaty w ogóle fajnie w tym pojemniku wyglądają. No i uwielbiam też takie gotowe już mieszanki. I tutaj właśnie mam gotową mieszankę grzane wino, to jest akurat z 5 o'clock.
Genialne, naprawdę bardzo Wam polecam. Ta i mam jeszcze jedną, ona jest tamta, jest z takim dodatkiem pieprzu, już nie pamiętam jak się nazywała, ale tą Wam mega polecam. To jest taka trochę migdałowa, no cudowna, naprawdę bardzo, bardzo fajna herbata, grzane wino. No i oczywiście kakao i herbata i gorąca czekolada. To jest coś, bez czego też nie wyobrażam sobie jesieni. Dla mnie właśnie kakao i gorąca czekolada, kakao jest oczywiście lepsze niż czekolada, jest takim właśnie zastępstwem na słodycze. Ja nie ukrywam, mnie jesienią bardzo mocno ciągnie na słodkie zawsze po prostu. I kakao to jest rewelacyjne wyjście. Ja po prostu kakao robię sobie z mlekiem, zwykłe, surowe kakao, nie żadne, nie kupujcie dziewczyny żadnych tych chemicznych, takich Nesquików czy innych takich badziewnych, pełnych cukru i chemii kakao, tylko kupcie normalne kakao w proszku 100%, po prostu surowe takie kakao. I ja to sobie gotuję po prostu z mlekiem i dodaję albo odrobinkę miodu, albo odrobinkę cukru trzcinowego, żeby delikatnie to było słodkie, ale naprawdę odrobinę i to jest bardzo fajnie zastępuje słodycze, jeżeli macie ciągotę na słodycze jesienią, a nie chcecie ich aż tak dużo jeść, no to to jest bardzo fajne zastępstwo. No i jeżeli lubicie gorącą czekoladę, to bardzo Wam też tą z 5 O'Clock polecam, bo tu macie czekoladę, która jest w tych, widzicie, to nie jest, bo bardzo często możecie kupić coś, co się nazywa, szczególnie w takich saszetkach, gorącą pitną czekoladą, a tak naprawdę jest to to samo, co te kakao i smakuje to jak kakao. A tutaj macie faktycznie, widzicie, czekoladę w pastylkach i moja chyba była z wiśnią, o ile się nie mylę. Zaraz wam powiem. Tak, mleczna z wiśniami. Także no tutaj już mamy cukier w składzie, ale nie jest też tragicznie, ale jest bardzo, bardzo fajna i jest tańsza niż Wedlowska, to Wam od razu mówię. A jeżeli już Was weźmie ciągota na słodkie, to bardzo Wam polecam to. Ewa Chodakowska Biraf i to jest Gingerbread Chocolate. O mój Boże, dziewczyny, to smakuje jak piernik i to ma super skład. I takie słodycze, wiadomo, no też nie można tego pochłaniać kilogramami. Ale jeżeli już macie ochotę, bardzo Wam polecam, bo to na jesień jest po prostu genialne. To smakuje normalnie jak piernik. A z seriali na Netflixie, jakie Wam na ten moment polecam, to słuchajcie, za dużo Wam nie powiem, ale czekam też na Wasze opinie i na to, co Wy polecacie z Netflixa. Bo ja w tej chwili my utknęliśmy na Przyjaciołach i oglądamy Przyjaciół i to jest według mnie idealny serial na jesień. Jest długi, ma dużo odcinków, odcinki są krótkie, więc to jest po prostu idealny serial na jesień. To na pewno polecam Wam Dom z papieru, szczególnie pierwszy i drugi sezon. Trzeci uważam, że jest no taki, już nie jest taki szałowy, ale pierwszy i drugi sezon naprawdę są genialne. Mega Wam polecam, jeżeli lubicie takie Lżejsze seriale, no bo Dom z papieru to już jest taki troszeczkę cięższy, bardziej angażujący serial. Jeżeli lubicie lżejsze seriale, które naprawdę wciągają i które kończą się tak zaskakująco, to mega Wam polecam Plotkarę. Niby wydaje się infantylny, o jakichś dzieciakach, ale ten serial jest, jak dla mnie, genialny, ponieważ to, jak się kończy, nie będę Wam mówić, ale warto go obejrzeć naprawdę, bo zakończenie Was na pewno bardzo, bardzo zdziwi i on naprawdę wciąga. Tak samo bardzo lubię Słodkie Kłamstewka i ten serial też powodował bardzo mocne zaangażowanie mnie w ten serial. Też się wydaje na początku być infantylny. I powiem Wam tak, w Słodkich Kłamstewkach problem jest taki, że kilka pierwszych odcinków jest dosyć średnich, naprawdę. Nie wiem, z 7 tych pierwszych odcinków jest takich, ale według mnie trzeba te odcinki obejrzeć, te pierwsze 7 odcinków, żeby po prostu później mieć pogląd. Ale jak przebrniecie przez te pierwsze odcinki i zaczniecie ten serial naprawdę oglądać, to uwierzcie mi, ale ja nie mogłam spać po nocy, albo w nocy mi się śniło jakby rozwiązanie tego wszystkiego, co tam się działo. Naprawdę też genialny serial. Na początku mówię, wydaje się infantylny, ale przejdźcie przez te pierwsze odcinki i jak dla mnie później jest genialny, bo ja też lubię po prostu jesienią, często tak jak Wam mówię, takie odmurzenia, czyli dosyć delikatne, chociaż powiem Wam, że właśnie Słodkie Kłamstewka to nie był wcale taki lightowy, bo moją psychikę tam mocno męczył, bo mi się to śniło po nocach. Jeszcze tak patrzę, co my oglądaliśmy. Oczywiście Suitsów, ale to już jest taki ogólnie znany serial. Bardzo fajnym serialem jest serial Pracujące Mamy. Genialny. Jeżeli jesteście <clears throat> kobietami, które nie mają jeszcze dzieci, warto obejrzeć. Kobietami, które macie dzieci, no to na pewno znajdziecie tam, gdzieś tam będziecie się utożsamiały pewnie z którąś z tych bohaterek. Genialny, naprawdę genialny serial, to tak na szybko mi przychodzi. Mogę Wam, wiecie co, zobaczę i o Boże, Pachnidło, o matko, to jest genialny serial. Krótki, mało tych odcinków jest, ale jest naprawdę genialny. Stranger Things jest też genialny. Ja Wam wypiszę na dole te seriale, które Wam polecam, bo teraz mogłabym gadać, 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 więc wypiszę Wam na dole i dajcie znać, czy w ogóle chcecie film o takich właśnie serialach z Netflixa, które Wam tyle. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Buźka. Pa, pa.